Dzień dobry, nazywam się Anna Stencel, gram na pozycji środkowej w K S DevelopRes Rzeszów. No to jeśli chodzi o indywidualne, no to na pewno chciałam jak najwięcej się nauczyć właśnie przy trenerze Antidze. Chciałam swoje te umiejętności po prostu podwyższyć i, i myślę, że dalej się cały czas uczę, ale że no na pewno zrobiłam duży postęp, bo to widać też w statystykach w ataku i, i w zagrywce. W, w bloku też czuję, że, że, że troszkę bardziej już rozumiem i tą technikę, i, i jak się je co z czym, więc no myślę, że na pewno zrobiłam krok do przodu i też usłyszałam to przy podsumowaniu z, z trenerami, więc tu jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o założenia klubowe, no to wiadomo, że wszyscy oczekiwali od nas złota. No jak wiemy, nie udało się, co nie zmienia faktu, że, że ten sezon był naprawdę ciężki. Zmagałyśmy się z wieloma problemami i myślę, że powinnyśmy mimo wszystko cieszyć się z, z tego, co mamy, bo finał pokazał, jak wyrównane były te, te, te mistrzostwa i tak naprawdę na to złoto zasługiwał każdy. Wygrał Chemik, my mamy srebro i myślę, też powinnyśmy się z tego cieszyć, a za rok powalczyć od nowa o złoto. Takie same jak rozmawialiśmy ostatnio, czyli cieszę się, że mogłam je przeżyć, cieszę się, że byłam częścią tej drużyny i mogłam dać jakiś wkład w tych finałach. Cieszę się, bo to były ogromne emocje, adrenalina, ale przede wszystkim pamiętałyśmy o tym, żeby cieszyć się tą siatkówką i, i wydobyć z tego jak najwięcej. Były to moje pierwsze finały, więc na pewno ich nie zapomnę, a tym bardziej, że, że były tak, tak wyrównane, bo cztery mecze i trzy tiebreaki, więc no na pewno bardzo się cieszę, że, że mogłam brać w nich udział. Najlepszy moment to był moment, w którym wygrałyśmy mecz z L K S-em, czyli ostatni mecz o wejście do finału, bo to były, nie, nie wiem, czy nie, nie większe emocje niż w czasie tych finałów, bo do samego końca nie wiedziałyśmy, kto, kto wejdzie w, do tych finałów. Oczywiście wiara w zwycięstwo była do samego końca, ale Ech. No ale wiadomo, no, siatkówka kobiet jest taka, że do samego końca nie można być niczego pewnym. No i to, to chyba było też widać na kamerach, jak wielka radość w nas była, że, że, już, że już mamy ten medal gwarantowany, że, że już jesteśmy w tych finałach. I to była chyba największa radość i, i wtedy posyp-, polały się pierwsze łzy szczęścia i no chyba najpiękniejszy moment całego sezonu dla mnie. Najgorszy moment to był chyba, może nie moment, ale po prostu miesiąc, czyli listopad. I to było właśnie wtedy, kiedy pojechałyśmy do Włoch i tam przywitały nas pierwsze porażki. Przegrałyśmy trzy mecze. Dużo się działo w tych Włoszech, począwszy od dziwnych wyników na koronawirusa, jakieś kontuzje, jakieś po prostu nie, niestworzone rzeczy, jak spadające na głowę butelki z perfumami rozbijające się <laughs> na kawałki. No i przede wszystkim to, co się działo też po, czyli powrót po, po trzech przegranych, to, to poczucie, że, że pierwszy raz dostałyśmy tak w kość. No i oczywiście potem przyszedł ten koronawirus, wszystkie zawodniczki zarażone i wiadomo, to nam też dało w kość już fizycznie, bo tak naprawdę w, we Włoszech dostałyśmy w kość mentalnie, tutaj dostałyśmy w kość fizycznie, więc po prostu cały ten miesiąc był no chyba najgorszy z, z całego sezonu. No to, no to, to <laughs> tego jest cała masa, <laughs> ale nie wszystkie można powiedzieć. E, <laughs> no może będzie ten ostatni moment, jak e, zawsze na, na snaku przed meczem miałyśmy naleśniki z twarogiem i dżemem. E, I nagle się okazało, że, że dżem, dżemu nam zabronili. <laughs> I przegrałyśmy mecz w Chemiku i powstał hashtag czemu, bo nie ma dżemu. <laughs> I myślę, że to <laughs> przez ten dżem. Zadowolona jestem na sto procent. Oczywiście, że tak, bo zdobyłam swój pierwszy medal. Mm, I to było moje marzenie. Oczywiście marze-, marzenie jest też zdobyć złoty, ale mieć medal w, w, w tej lidze to, no to, to było po prostu takie założenie minimum, więc e, oczywiście jestem zadowolona. Cieszę się, że e, po prostu trafiłam e, do tej drużyny, bo spotkałam naprawdę super dziewczyny z fajnymi charakterami.
Tworzyłyśmy naprawdę fajną ekipę, bez żadnych spięć, bez żadnych utarczek. Po prostu tworzyłyśmy taką jedną fajną, zgraną ekipę. No jeśli chodzi o podsumowanie sezonu, no to po prostu cieszę się, że, że byłam w tej drużynie, że mogłam tu grać, że wiele razy to powtarzałam, że między mną a Gabi Bolańską i Zuzią Efimienko była naprawdę zdrowa rywalizacja. Ta, co nie grała, wspierała drugą. Podpowiadałyśmy sobie cały czas nawzajem, więc czułam po prostu, czy grałam, czy nie, czułam wsparcie. Nauczyłam się tego też od dziewczyn, że nawet jeśli się nie gra, to trzeba się wspierać, i, bo, bo tak naprawdę po prostu gramy w jednej drużynie i, i liczy się tylko zwycięstwo. Więc za to jestem też dziewczynom wdzięczna. No i chyba to wszystko. No. Po prostu cieszę się, że mogłam być częścią tej drużyny w tym sezonie. Przede wszystkim dziękuję za wsparcie, bo dostawałam dużo też wiadomości prywatnych ze, ze wsparciem, z gratulacjami. To naprawdę cieszy oko i, i, i cieszę się, że, że są z nami mimo tej pandemii, że mimo, że nie mogą wejść na halę, to są z nami. No i niestety pojawiały się też troszkę, e, e, troszkę takie objawy, jakby symptomy niewiary w nas, więc życzę troszkę więcej optymizmu na następne lata i więcej wiary w nas.